Nowe miejsce, tym razem z kolegą internetowym. W końcu się udało spotkać po kilku latach. Przechodzony, ale tradycyjny pierwszy sygnał. Wielkie G. Następnym razem już nakręcę, jak coś wyjdzie. Pierwszy moniak. Nie ten, co chcę. Typowe. Kolega już pewnie złota, srebra natrzepał. A ja, kurwa, szukałem skarbów. I znalazłem wiadro. Coś grubszego albo zlepek się trafił. Kolejna zbitka dwóch monet. No hej, podsumowanko takie szybciutkie. 2 funciki, to się wymieni w banku, to można wydać. To ciekawa sprawa, dosyć spory obszar był zasypany ołowiem różnej maści. Pierwsza wojna światowa, to są ich kule, obydwie z ołowiu. No i w coś trafiały, więc tak się dziwnie płaszczyły przy uderzeniu, przybierając różne kształty, różne odłamki, tego typu rzeczy. Ale mamy też inne ołowiane elementy, to już nie jest kula. To już jest, nie wiem, może ze strzelby jakiś mechanizm. Dwa są bardzo podobne. Jakieś takie nity, nie nity, cokolwiek to było, też ołowiane. Przechodzimy do drugiej wojny światowej. Mamy jedną kulę, że tak powiem, jeden pocisk. Technologia poszła do przodu, już się nie używało ołowiu. Kilka tam odłamków pierścieni wiodących. A tak to cóż, mamy monetki, głównie George V, trochę George'a VI, w stanie agonii i w stanie, no, mniejszej agonii, ale ponieważ tyle ich już mam, więc też skończą na złomie. I tyle. Miło spędzony czas, aczkolwiek nic, czym można by się pochwalić. Do następnego.